Żyjemy w świecie pełnym powierzchownych interakcji, gdzie prawdziwie znaczące połączenia są rzadkie i cenne. Niemniej jednak coraz więcej osób pragnie czegoś głębszego i duchowego, chcąc nawiązać więzi wykraczające poza to, co fizyczne i natychmiastowe. Wkraczamy w tajemniczy i fascynujący obszar, w którym połączenia duchowe łączą się z codziennymi doświadczeniami, nadając życiu niepowtarzalny blask. Te więzi nie są widoczne dla oka, lecz mocno odczuwalne przez serce, oferując rodzaj rozpoznania, który przekracza czas i przestrzeń. To jak odnalezienie części siebie w innym, rezonans przypominający nam, kim naprawdę jesteśmy na głębszym poziomie. Intuicja nas prowadzi, ujawniając się w momentach intensywnej jasności lub podczas żywych snów, które wydają się echem innych żyć. Są to oznaki więzi, które nie mogą być ograniczone prostymi, racjonalnymi wyjaśnieniami. Wpływ takich duchowych połączeń wykracza poza same relacje, wpływając na każdy aspekt naszego istnienia. Przynoszą ze sobą nauki, wyzwania i rozwój, kształtując nasze osobiste podróże w znaczący sposób. Ten film to podróż do odkrywania i eksploracji tych potężnych znaków. Niezależnie od tego, czy to poprzez pozornie przypadkowe spotkania, rozmowy, które płyną bez wysiłku, czy spokojną wewnętrzną ciszę, która cicho, ale przytłaczająco się osadza, każde doświadczenie przypomina nam, że jesteśmy głęboko połączeni z innymi w sposób, którego nie możemy zobaczyć, ale na pewno czuć. To zaproszenie do otworzenia umysłu i serca na manifestację wszechświata, aby dostrzec i docenić te cenne duchowe interakcje. Tekst. Kiedy spotykamy kogoś i natychmiast czujemy niewytłumaczalną więź, wydaje się, że bariery czasu i przestrzeni znikają. To zjawisko rozpoznania dusz wykracza poza logikę i dzieje się na znacznie głębszym poziomie. Wyobraź sobie, że spotykasz kogoś po raz pierwszy i mimo braku wspólnej przeszłości masz wrażenie, jakbyś znał tę osobę od zawsze. To rzadkie i potężne uczucie, które wielu opisuje jako połączenie komfortu i ekscytacji, jak ponowne spotkanie starego przyjaciela po długiej rozłące. Doświadczając tego, masz przed sobą otwarcie drzwi do czegoś poza zwyczajnością. Połączenie, które rezonuje na poziomach wykraczających poza werbalne wyjaśnienia i racjonalność, ale które jest bezpośrednie i niezaprzeczalne. Sytuacje, w których te połączenia się ujawniają, są różnorodne i surrealistyczne. Może to być przypadkowe spotkanie w kawiarni, zebranie w pracy, a nawet podczas podróży. W tych momentach następuje wzajemne rozpoznanie, które wywołuje natychmiastowe poczucie przynależności, tworząc więź, jakby była zsynchronizowana przez siły wszechświata. W kategoriach duchowych sugeruje to, że dusze znały się już w jakiś sposób, czy to w poprzednich życiach, czy poprzez wspólną duchową wędrówkę, która pozostaje zapisana w głębi każdej z nich. To rozpoznanie wykracza poza fizyczność czy powierzchowne cechy, opierając się na intuicyjnym poczuciu, które choć niewytłumaczalne, po prostu ma sens. Spojrzenie w oczy drugiej osoby zdaje się przywracać uśpione wspomnienia i wyzwala silną potrzebę zbliżenia się i zrozumienia. To niemal jak kosmiczny taniec, w którym obie strony poruszają się w tych samych krokach, bez wcześniejszej próby, tworząc harmonijną i znajomą melodię. Takie interakcje cechuje rzadko spotykana płynność i cicha, wzajemna zrozumiałość, sugerujące, że w jakiś sposób los zaaranżował to spotkanie. Jest to zaproszenie do zgłębiania głębi tej interakcji, która może być zarówno katalizatorem rozwoju osobistego, jak i otwarciem na wyższe doświadczenia duchowe. Te więzi są opisane jako latarnie światła, które prowadzą i uspokajają w trakcie podróży życia, często sygnalizując, że jest coś, co należy nauczyć się lub uzdrowić w obecności tej osoby. Takie spotkania to zaproszenia do głębszego poznania siebie, kwestionowania naszych perspektyw i praktykowania wartości ludzkiego połączenia w jego najczystszej i najwyższej formie. Sny mają mistyczną moc, którą często ignorujemy, ale skrywają głębokie znaczenia w zakamarkach naszego podświadomego umysłu. Gdy ta sama osoba pojawia się wielokrotnie w naszych snach, nie jest to zaledwie zwykła postać z naszych nocy odpoczynku. Może to być otwarte okno na intensywniejsze połączenie między dwiema duszami. Te sny nie są przypadkowymi twórczościami naszego umysłu. Są raczej portalem, w którym świat fizyczny i duchowy się spotykają, dając nam cenne wskazówki o naszych najważniejszych relacjach. Relacjonując doświadczenia osób, które odczuły tę niezwykłą więź poprzez sny, dostrzegamy, że te nocne wizje działają jak posłańcy wszechświata, próbując nas prowadzić ku głębszemu zrozumieniu i kluczowym odkryciom. W ogromie świata snów każdy detal staje się symbolem pełnym znaczenia, gotowym do rozszyfrowania przez tych, którzy potrafią słuchać. Gdy dwa duchy są w szczególny sposób połączone, ich sny zaczynają się synchronizować, tworząc wspólną przestrzeń duchową, gdzie odbywają się ciche rozmowy. To subtelne, często niedostrzegalne połączenie ujawnia ślady więzi, która wykracza poza to, co fizyczne i materialne. Ludzie z różnych środowisk opowiadają, że widzieli te same obrazy, czuli podobne emocje i doświadczali poczucia bliskości z kimś, kto wcześniej był tylko zwykłym elementem codzienności. Te oniryczne spotkania, powtarzające się i żywe, są dowodem na istnienie potężnego połączenia, cichej, lecz silnej komunikacji, która przypomina nam o czymś wykraczającym poza nasze konwencjonalne rozumienie. Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości używa snów jako kanału do przekazywania wiadomości, które często umykają nam na jawie. Te senne przeżycia czasem zawierają odkrycia, które rozjaśniają emocje i sytuacje z naszego dnia codziennego, często przysłonięte nadmierną logiką i rozsądkiem. Ciągła obecność kogoś w naszych snach może sugerować potrzebę zwrócenia uwagi na tę konkretną relację w naszym rzeczywistym życiu. Jakby delikatna melodia szeptała o konieczności zauważenia tej wyjątkowej energii, która nas łączy. Relacje ludzi, którzy we śnie znajdują odpowiedzi na pytania dręczące ich od dawna na jawie, nie pozostawiają wątpliwości co do duchowego wpływu, jaki niosą takie wizje. Ten dar marzeń i głębokiego odczuwania jest wezwaniem, byśmy słuchali tego, co naprawdę się liczy. Taka powtarzalność w marzeniach to jakby miłosne przypomnienie od losu, zapraszające nas do zgłębiania, co ta osoba faktycznie znaczy na naszej duchowej ścieżce. Gdy się budzimy, zabieramy ze sobą kawałki opowieści zapisanej w gwiazdach, która po złożeniu może prowadzić do zrozumienia i odkrycia celów wyjątkowej relacji. Słuchamy i przyjmujemy szept wszechświata poprzez nasze sny, kreśląc nowe znaczenia naszych osobistych podróży. Na rozległej drodze życia spotkanie z niektórymi osobami nie jest tylko kwestią przypadku. To ruch kierowany przez niewidzialne siły, które wydają się w tajemniczy sposób splatać nici przeznaczenia. Wyobraź sobie, że idziesz ulicą i wielokrotnie spotykasz kogoś, kto pojawia się w najmniej oczekiwanych momentach, jakby wszechświat spiskował, by wasze ścieżki ciągle się krzyżowały. Te spotkania to nieprzypadkowe zbiegi okoliczności, lecz wyraźne znaki większej sieci, która może być cicho tkana między wami. Przy każdym nowym spotkaniu poczucie znajomości i myśl, że jest coś więcej, stają się namacalne, wzmacniając wiarę w istnienie większego celu poza przelotnymi spojrzeniami. Ludzie, którzy spotykają się w różnych miastach i w zupełnie odmiennych okolicznościach, dają przebłysk zrozumienia, że ta pozornie przypadkowa więź kryje coś do odkrycia. Te częste spotkania ujawniają wzorzec sugerujący, że te dusze mają coś do podzielenia się, misję do wypełnienia lub może wspólną drogę do przebycia. To tak jakby życie w swojej nieskończonej mądrości tworzyło scenę dla opowieści o duchowej więzi, która odkrywa się, gdy pozwalamy się prowadzić tym niezwykłym zdarzeniom. To chwile, które widziane przez pryzmat duchowości stają się wezwaniem do introspekcji i uznania, że być może te spotkania nie są jedynie przypadkami, ale zaproszeniami do eksploracji i rozwijania ukrytej więzi. Nici łączące dwie osoby w takich spotkaniach są tkane z intencjami wykraczającymi poza oczywistość, sugerując, że nasze losy mogą być powiązane w sposób, którego jeszcze w pełni nie rozumiemy. Rozpoznając i akceptując te powtarzające się spotkania, otwieramy drogę do więzi, która może nas wzbogacić duchowo. To zaproszenie od wszechświata, by poddać się magii chwil zaplanowanych przez siły wykraczające poza nasze zrozumienie. Te niezwykłe spotkania, powtarzające się jak podstawowe nuty wciąż komponowanej melodii, wywołują głębokie przebudzenie wewnętrzne, zachęcając nas do podążania za znakami i rozwijania bardziej wyostrzonego postrzegania dróg, które mogą obrać nasze duchowe podróże. To niewidzialna siła wzajemnego odkrywania, obietnica wzrostu i możliwość doświadczenia więzi przekraczającej granice czasu i przestrzeni, sprawiająca, że wierzymy w przeznaczenie w jego najpełniejszym i najbardziej wszechstronnym sensie. Słowa płyną jakby bez wysiłku, jak rzeka płynąca łagodnie, pozwalając, by każdy dialog stał się harmonijnym tańcem. W tej wymianie słów nie potrzeba, by wyrazić uczucia, bo istnieje wzajemne zrozumienie, niewidzialna harmonia, pozwalająca obu osobom nadawać na tej samej fali. Kiedy rozmawiają, czas jakby zwalnia, a troski zewnętrznego świata znikają. Rozumieją się w sposób wykraczający poza zwykłe pojmowanie, jakby zawsze o sobie wiedziały. Tę komunikację cechuje żywa obecność i momenty, w których spojrzenia opowiadają historie głębsze niż jakiekolwiek akapity mogłyby opisać. Tego rodzaju interakcja rezonuje w duszy, tworząc bezpieczną przestrzeń, w której myśli i uczucia mogą być dzielone bez obawy przed oceną. To rodzaj połączenia, które otwiera drzwi do szczerych i pełnych wrażliwości rozmów, ujawniając części nas samych, które być może były dotąd nieznane. Często te rozmowy towarzyszą wygodne milczenia, gdzie brak słów mówi tyle samo, co same słowa. Fascynujące jest to, jak w tych wymianach pojawia się poczucie bliskości i komfortu. Częstotliwość wzajemnego zrozumienia zdaje się zestrajać w sposób niemal magiczny, przekształcając zwykłą obecność w wyrocznie wspólnej mądrości. Tak głęboka komunikacja pozwala na nieustanny taniec pomysłów, wymianę energii, która odżywia i inspiruje, pozostawiając obie strony odnowione. Taka zrozumienie wykracza poza konwencjonalne zmysły, wkraczając do sfery intuicji i poszerzonej percepcji, co sprawia, że dyskusje stają się bogatsze i bardziej znaczące. To połączenie jest jak most między wewnętrznymi światami, otwarty kanał, przez który esencja każdego człowieka może swobodnie płynąć. Jest to nieustanne przypomnienie o znaczeniu obecności i uważności, o wartości doceniania i kultywowania tej harmonii, która łączy nas w naprawdę głęboki sposób. To połączenie, oparte na płynnej komunikacji, wyzwala nas do wspólnego wzrastania, odkrywania nowych emocjonalnych i duchowych głębi oraz doskonalenia naszych zdolności empatii i komunikacji. Fakt, że dialog może płynąć z taką naturalnością, To rzadki dar, który trzeba przyjąć z wdzięcznością i świadomością. Przemienia to nie tylko sposób, w jaki postrzegamy innych, ale także nasz własny sposób rozumienia świata i siebie samych. W kontekście duchowych połączeń te przebłyski znajomości nie są tylko przypadkami. Mogą być sygnałem, że istnieje głębsza więź między dwiema osobami, transcendentna i starożytna. Gdy jesteś z kimś, z kim dzielisz taką więź, momenty déjà vu mogą pojawiać się jak ciche przypomnienia, że wasze dusze mają wspólną przeszłość, wykraczającą poza to, co mogą dostrzec oczy. To uczucie jest niczym otwarte okno do wymiaru, gdzie tradycyjny czas nie ogranicza tego, co można poczuć i przeżyć. Ten przebłysk może być zarówno potwierdzeniem prawdziwego związku, jak i bodźcem do zbadania relacji z nowym zrozumieniem i szacunkiem. Kiedy pojawia się podczas interakcji z tą osobą, może się wydawać, że fragmenty przeszłości, teraźniejszości i przyszłości splatają się, tworząc mozaikę wspólnych doświadczeń, które wykraczają poza chwilę obecną. Trudno zignorować te wydarzenia, ponieważ wywołują silne poczucie rozpoznania i potwierdzają głębię relacji, która sięga poza fizyczność i materialność. W tych rzadkich chwilach, kiedy to się dzieje, wydaje się, że wszechświat sugeruje przeznaczenie, przypominając starannie zaaranżowany kosmiczny taniec, który zmusza nas do spojrzenia sobie w oczy i rozpoznania czegoś znajomego i cennego. Tworzą one nie tylko dzieloną przestrzeń pełną ukrytego zrozumienia, lecz również działają jako katalizator do głębszych i bardziej znaczących rozmów. Coś w nas rezonuje, gdy doświadczamy takich chwil. Cicha zachęta do głębszego zbadania dlaczego tych natychmiastowych uczuć duchowego połączenia. Pozwalając się prowadzić tym znakom, otwieramy się na poziom przyjaźni lub miłości wzbogaconej intuicyjnym i naturalnym zrozumieniem, wiedzą, która płynie z duszy bez słów. W swojej istocie sugerują, że poprzez interakcję można odkryć coś wartościowego, a te nadprzyrodzone doświadczenia mogą być zarówno przypomnieniem w ciemności, jak i przewodnikiem w chaosie codzienności. To subtelne zaproszenie do zgłębiania głębi naszych relacji i oceniania elementów naszej duchowej układanki, które pasują w obecności drugiej osoby, oferując wgląd w uniwersalną prawdę, którą można dostrzec tylko wtedy, gdy jest się prawdziwie połączonym duszą. Synchronizacje mogą nie mieć oczywistej logiki, której często szukamy w codziennych doświadczeniach, ale mają ogromną moc prowadzenia nas ku głębszemu zrozumieniu więzi wpływających na nasze życie. Kiedy życie obdarza nas nadzwyczajnymi zbiegami okoliczności, które wydają się rezonować z naszą duszą, jesteśmy delikatnie kierowani w stronę relacji, które wykraczają poza przypadkowość. To nie tylko kwestia przypadkowych wydarzeń, ale raczej uniwersalna choreografia sugerująca pokrewieństwo i przeznaczenie między dwiema osobami. Te chwile, choć małe i z pozoru nieistotne, Mają niesamowitą zdolność oświetlania ścieżek, które w przeciwnym razie pozostałyby ukryte. Brak logicznego wyjaśnienia tych zbiegów okoliczności odbija się echem duchowego związku, który przekracza tradycyjne zrozumienie. W wielu przypadkach te synchroniczności pojawiają się jako powtarzające się wzorce lub nieoczekiwane zdarzenia, które nieuchronnie skłaniają cię do zatrzymania się i przemyślenia, czy dzieje się tu coś większego. Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości może oferować subtelne znaki lub nawet krzyczeć poprzez nieprawdopodobne incydenty. Takie doświadczenia nie są jedynie szczęśliwymi przypadkami. To cicha wiadomość, delikatny szept kosmosu, zachęcający nas do zwracania uwagi. Te wzorce są jak elementy układanki, przybliżające nas do duchowej prawdy dzielonej z kimś wyjątkowym. Stajemy więc przed wyborem, ignorować czy podążać, ale serce intuicyjnie zna właściwą drogę. Odkrywanie znaczenia tych doświadczeń to zaproszenie do eksploracji wnętrza i świata zewnętrznego, świadomości, że synchronizacja jest często duchowym przypomnieniem, że nie żeglujemy samotnie po tym rozległym wszechświecie. Zbieg okoliczności zaczyna tkać gobelin głębokich znaczeń, ujawniając sublimeszą sieć połączeń, która nas łączy. To objawienie zaprasza do czułego docenienia życia i tych, którzy kroczą z nami ścieżką duchową. Związek, który wyłania się z tych synchronizacji, wykracza poza zwykłą obecność fizyczną, otwiera drzwi do wzbogacających doświadczeń, które karmią duszę i poszerzają nasze postrzeganie świata. Przyjmując te doświadczenia otwartym umysłem i sercem, jesteśmy zachęcani do zaufania tajemniczym ruchom wszechświata, do wiary, że każde spotkanie i zdarzenie ma cel i zbliża nas do głębszego zrozumienia, kim jesteśmy i jakie jest nasze miejsce w wielkim planie rzeczy. Zaufaj tym synchronicznościom, jak ścieżce oświetlonej duchowością, odkrywającej głębię i piękno naszych więzi, jednoczącej nas poprzez czas i przestrzeń w kosmicznym tańcu połączenia i miłości. To ten cichy, niewytłumaczalny głos, który często czujemy wewnętrznie, prowadząc nas we właściwym kierunku, nawet gdy rozum wydaje się wątpić. Intuicja to to niewytłumaczalne uczucie bezpieczeństwa i swojskości, gdy jesteśmy obok kogoś, jakby cały wszechświat był w idealnej harmonii. To jakby wewnętrzny przewodnik prowadził nas ścieżką pełną znaczenia, pomagając wyodrębnić interakcje, które na pozór przypadkowe okazują się pełne celu. Przeglądając historię przyjaciół lub rodziny, często zauważamy przypadki, gdzie intuicja była kluczowa w rozpoznaniu szczególnej więzi, pokazując wewnętrzną mądrość, która przewyższa słowa i gesty. Ta intuicja, która przeplata się w duchowych relacjach, jest niczym emocjonalny kompas, kierujący nas z celem niewytłumaczalnym, lecz niewątpliwie trafnym. Obserwowanie niesamowitych reakcji i rozwinięć wynikających z tych więzi pozwala zrozumieć, że intuicja to więcej niż impuls. Jest darem duszy, który łączy nas z czymś większym, To właśnie pomiędzy wierszami tej cichej komunikacji tkwi pewność, że głębokie więzi przekraczają czas i przestrzeń, przynosząc siłę i jasność do naszych relacji. Zaufanie intuicji jako stałemu przewodnikowi utwierdza nas w przekonaniu, że jesteśmy na właściwej drodze, nawet gdy szczegóły nie są jasne. Podobnie jak znajoma melodia rozbrzmiewa w nas, sprawiając, że rozpoznajemy i akceptujemy tych, którzy pojawiają się na naszej drodze z intensywnością, której rzadko potrafimy wyjaśnić, ale którą niewątpliwie czujemy. Tego rodzaju otwartość na uczucia wzmacnia i umacnia te więzi, pozwalając im naturalnie rosnąć i ewoluować. Duchowa więź wynikająca z tej intuicyjnej bliskości przynosi nie tylko jasność potrzebną do podejmowania decyzji, ale także głębokie poczucie celu i kierunku. Podążając tą ścieżką, kierowani intuicją, odkrywamy nie tylko, że pewne osoby są przeznaczone, by przeciąć naszą drogę, ale także mądrość, że WSZECHŚWIAT zawsze sprzyja nam, gdy jesteśmy otwarci i gotowi usłyszeć ciche wezwanie naszej własnej duszy. Te doświadczenia wzbogacają podróż życia, pokazując, że duchowe więzi mają moc przekształcania naszego istnienia w sposób niespodziewany i cudowny. Zauważasz, że pośród chaosu świata, przy tej osobie, WSZECHŚWIAT wydaje się być w doskonałym porządku. Ten spokój wykracza poza fizyczność. To tak, jakby obecność tej osoby uspokajała twojego ducha i odganiała wszelkie wątpliwości oraz niepewności. To uczucie pokoju nie jest jedynie chwilowym pocieszeniem, lecz kotwicą, która przynosi klarowność i cel pośród codziennych niepewności życia. Oprócz tej spokojności, wewnętrzny pokój oznacza również poczucie pełni. Jakby ta więź wypełniała puste miejsca w twoim życiu i pozwalała ci patrzeć na świat łagodniejszym i bardziej pozytywnym spojrzeniem. Taka relacja uczy nas, że prawdziwy pokój to nie brak wyzwań, a raczej obecność więzi, która nas wzmacnia i motywuje do stawiania czoła wszelkim trudnościom z odwagą i spokojem. Kiedy jesteśmy w harmonii duchowej z inną osobą, nasze wnętrze dostraja się do najwyższych wibracji miłości i wzajemnego zrozumienia. To pozwala nam dążyć do wewnętrznego spokoju, który przekracza to, co zwyczajne. Dzięki tej więzi stajemy się bardziej odporni, ponieważ wiemy, że niezależnie od burz czeka na nas bezpieczna przystań. Tego rodzaju relacje uczą nas wartości oddania i zaufania, pokazując, że prawdziwa siła tkwi w byciu otwartym z osobami, które głęboko dotykają naszej duszy. Nauczyliśmy się doceniać dzieloną ciszę, ponieważ jest ona pełna zrozumienia i empatii, bez potrzeby wypowiadania słów, tylko z pewnością, że jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być. W tym procesie ujawniamy naszą istotę i budzimy się do bardziej autentycznej wersji siebie. Ta relacja zmienia sposób, w jaki postrzegamy świat, skłaniając nas do świadomego dążenia do wzrostu i równowagi. Ostatecznie wewnętrzny spokój To nie tylko korzyść, ale i dar wynikający z uznania i pielęgnowania tej rzadkiej i cennej więzi, która dotyka duszy i rozświetla naszą drogę. Kończymy tę podróż, badając znaki wskazujące na głębokie połączenia duchowe, elementy, które w codziennym pośpiechu często pozostają niezauważone. Zagłębiając się w istotę tych więzi, potrafimy dostrzec subtelne, lecz potężne aspekty, takie jak przytłaczające uczucie, że znamy kogoś z nieokreślonego miejsca, zmieniając przypadkowe spotkania w chwile osobistych odkryć. Te więzi, choć tajemnicze, są okazją do wzrostu i transcendencji, zachęcając nas do patrzenia poza to, co fizyczne i namacalne. Rozpoznając i akceptując obecność tych znaków, przyjmujemy zaproszenie od wszechświata na podróż w kierunku samopoznania i prawdziwego połączenia z innymi, co budzi w nas wewnętrzne bogactwo. Otwierając nasze serca i umysły na te sygnały, pozwalamy intuicji prowadzić nas, zamieniając nieznane w zaufanie, a wątpliwości w mądrość. Stajemy się otwarci na wiadomości, które objawiają nam się we snach, na spotkania przypisane przeznaczeniu i na zbiegi okoliczności, których nie można dłużej ignorować. Płynność w komunikacji i znajome uczucie déjà vu potwierdzają, że te interakcje to nie tylko przypadki, ale święte doświadczenia przeznaczone, by nas duchowo wznieść. Gdy uczymy się słuchać i ufać naszemu wewnętrznemu głosowi, rozwijamy nie tylko lepsze zrozumienie siebie, ale także bardziej harmonijną i zrównoważoną relację z otaczającym nas światem, co otacza naszą drogę spokojem i celem. Nasze życie nabiera nowego znaczenia, gdy z otwartością i wdzięcznością przyjmujemy te więzi. Mogą one zmieniać nasze perspektywy, zapewniając spokój i równowagę, nawet w obliczu burz emocjonalnych lub codziennych wyzwań. Kultywowanie tej praktycznej i dostępnej duchowości to z pewnością sposób na wzbogacenie duszy i odkrycie nowego sposobu postrzegania i życia. Ten film był tylko punktem wyjścia. Niech każdy z Was poczuje się zainspirowany do odkrywania własnych duchowych ścieżek, karmiąc swojego ducha tymi cennymi i niepowtarzalnymi doświadczeniami. Niech więzi, które tworzymy, prowadzą nas do miejsca miłości, spokoju i głębokiej wiedzy, nie tylko o innych, ale przede wszystkim o nas samych.